Możemy jechać, mamuś. Kuba, jak ja nieraz czekam na ciebie godzinę w aucie, to ty teraz 10 minut też wytrzymasz. Jejku, dobra, dobra. A co ty właściwie tak robisz? Wiesz co, pobrałam tą aplikację, co ostatnio ciotka gadała. I tak twierdzę, że ona kradnie i nie oszuka mnie. I robię właśnie zakupy. Ciotka twierdziła, że ta aplikacja zwraca pieniądze. Więc zrobiłam zakupy za 10 tysięcy. Mamo, ale ta aplikacja nie odda ci całych pieniędzy. Co? Jak wejdziesz sobie na tą aplikację, to obok każdego sklepu masz napisane, ile procent cashbacku dostaniesz. Kurczę, dobre i tyle. Gośka, ja wiem, że ty kradniesz i jeszcze cię na tym przyłapię, ale dziękuję za polecenie aplikacji, jest bardzo fajna. Mamo, ale nie każdy, kto ma pieniądze, kradnie. Kuba, skoro męża mi ukradła, to pieniądze pewnie też kradnie.